Simental 871, wycielenie 23 lutego, wydajność po matce 7000. 869, wycielenie 6 kwietnia, 8900 po matce. 044, wycielenie 7 kwietnia, 9300 wydajność po matce. 053, wycielenie 24 marca, 8400 wydajność po matce.
O.
732, wycielenie 8 kwietnia, 7000 wydajność po matce. 054, wycielenie 15 kwietnia, 9400 po matce. 035, wycielenie 15 marca, 6500 po matce. 915, wycielenie 25 marca, 8200 po matce.
A ty co, musisz się witać?
916, wycielenie 17 kwietnia, 8200 po matce. Tak. 054, wycielenie 15 kwietnia, 9400 po matce. 918, wycielenie 1 marca, 7750 po matce. 904, wycielenie 1 marca.
Tak.
753, wycielenie 4 kwietnia, 8700 po matce wydajność. 038, wycielenie 7 kwietnia, 9400 po matce.
Tak.
858, wycielenie 20 marca, 9100.
Wydajność. Tak.
877, wycielenie 18 kwietnia, 9300 wydajność matki.
Tak.
893, wycielenie 8 marca, 7000 po matce.
No.
900, wycielenie 23 kwietnia, 7700 po matce. Tak. 0,40, wycielenie 30 marca, 7900 po matce wydajność.